Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja.
Ale sharialalai, sharamarialalelo, arialalalai, sharalaralalalala. Teraz usiądźmy. Przyjdź, Duchu Światłości, od Ojca Światłości, od Jezusa, który jest światłem życia. Przyjdź przez Maryję, Matkę Światłości, Matkę Zmartwychwstałego, Twoją oblubienicę. Przyjdź, abyśmy dzisiaj mówili o sprawach niebieskich, o niebowstąpieniu Pana i o tym, co nas czeka, kiedy będziemy szli za Panem, za Jezusem. Czeka nas niebo. Shala Maria, le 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 la ya la la ya la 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 lachama lachenu ivacham alai barache ashalachanan halalachenachenai ivacham Warto zatrzymać się nad słowem z dzisiejszego pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich. Pierwszy rozdział, pierwsze wersety. Tak zaczyna tą księgę autor tej księgi, Łukasz, który również napisał Ewangelię. Pierwszą księgę napisałem Teofilu o wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał. Od początku aż do dnia, w którym dał polecenia apostołom, których sobie wybrał przez Ducha Świętego, a potem został wzięty do nieba. Dedykuję tą księgę, podobnie jak Ewangelię, święty Łukasz swojemu przyjacielowi, który był dostojnikiem, był człowiekiem wykształconym, inteligentnym, który chciał poznać Jezusa poprzez świadectwo Łukasza. Łukasz był dobrze poinformowany, miał bezpośredni kontakt ze świętym Piotrem, także ze świętym Pawłem, brał udział w ich misjach ewangelizacyjnych, rozmawiał z nimi o Jezusie, więc wiedział bardzo wiele. I chciał to wszystko przekazać właśnie Teofilowi. Teofil to imię może być symboliczne, bo może nie chciał ujawnić imienia prawdziwego swojego przyjaciela, a jeżeli było prawdziwe, związane z tym człowiekiem, którego znał dobrze, z którym żył w przyjaźni, to można to przetłumaczyć miłujący Boga albo umiłowany przez Boga. Więc Teofil był tym, który umiłował Boga, umiłował Jezusa. Dzięki Łukaszowi poznał, usłyszał, przeczytał wszystko, co dotyczy Jezusa. Łukasz umiłował Jezusa i stał się Jego wiernym świadkiem, świadkiem Chrystusa, który posyła Ducha Świętego, który posyła Ducha Świętego Teofilowi, posyła Ducha Świętego wszystkim, którzy przyjmują wiarę i chrzest, którzy przyjmują naukę Jezusa, przyjmują Ducha Świętego. Duch Święty więc na pewno był w sercu Teofila i w sercu Łukasza.
Łukasz więc zaznacza, że Jezus wszystko, co czynił, czego nauczał, to przekazał apostołom i apostołowie przekazują kolejnym pokoleniom. Apostołów wybrał Jezus w Duchu Świętym i dzięki Duchowi Świętemu. Wszystko, co miał przekazać apostołom, przekazał przed swoim wzięciem do nieba, przed niebowstąpieniem. Im też po swojej męce dał wiele dowodów, że żyje. Ukazywał się im przez czterdzieści dni i mówił o Królestwie Bożym. Czyli od zmartwychwstania do wniebowstąpienia Jezus ukazuje się nie tylko apostołom, ale także wielu uczniom. Na pewno e, ukazał się Maryi. Na pewno z tego, co wynika oczywiście z Ewangelii, e, tych, które znamy, cztery Ewangelie, te są tylko kanoniczne, czyli z natchnienia Ducha Świętego, nie ma innych. To też również niewiasty widziały Chrystusa zmartwychwstałego. Więc Jezus ukazuje się tym, którzy wierzyli w Niego, którzy ufali, że zmartwychwstanie. Dał wiele dowodów, że żyje. Oni widzieli, że Jezus żyje. Oni więc mogli z mocą głosić Chrystusa, bo usłyszeli od Niego po zmartwychwstaniu również, jak mówi o Królestwie, jeszcze piękniej, jeszcze mocniej niż przed swoją męką i zmartwychwstaniem. A podczas wspólnego posiłku przykazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Czyli jeszcze przed niebowstąpieniem, to jest niewiarygodne, spożył posiłek ze swoimi uczniami, przyjaciółmi. Prawdopodobnie było to śniadanie. Pan chciał, jak to miał w zwyczaju, przy posiłku z nimi porozmawiać, przekazać im ważne słowa, ważną naukę. Ostatnie słowa przed swoim wniebowstąpieniem. Prosił, aby byli w Jerozolimie, aby byli w wieczerniku, tak jak wtedy, kiedy ustanowił sakrament Eucharystii, czyli sakrament miłości swojego ciała i krwi, i sakrament kapłaństwa, czyli posługi miłości. Wtedy mówił o Duchu Świętym, mówił o swoim zmartwychwstaniu i również mówi o tym teraz. Czekajcie na obietnicę Ojca, czyli Duch Święty to obietnica Ojca. Słyszeliście o niej ode mnie, o Duchu Świętym, o tej obietnicy przed moją męką. Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Czyżby nie mieli Ducha Świętego w sobie? Oczywiście. Byli w Duchu Świętym, otrzymali Ducha Świętego od chwili, kiedy poszli za Jezusem. I nieustannie Duch Święty wstępował na nich, kiedy słuchali Jezusa.
Wiemy, że po zmartwychwstaniu wieczorem, kiedy Chrystus ukazał się w wieczerniku apostołom, to powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, tchnął na nich. A więc byli w Duchu Świętym, Duch Święty w nich przebywał, ale tutaj chodzi o nowe wylanie Ducha Świętego do misji ewangelizacji całego świata. Więc można Ducha Świętego otrzymywać wiele razy do różnych zadań, posług, urzędów w Kościele i świecie. Duch Święty uzdalnia, pomaga, aby wypełniać wolę Bożą, wolę Ojca, tak jak Jezus. Dzięki Duchowi Świętemu. Będziecie ochrzczeni Duchem Świętym, czyli doświadczycie nowego wylania Ducha Świętego. Przecież oni byli już ochrzczeni, to znaczy Chrystus uwolnił ich od grzechu pierworodnego przez swoją miłość, przez swoje słowa, przez swoją modlitwę. Za nich. Oni więc byli ochrzczeni, ale tutaj właśnie jest mowa o nowym wylaniu Ducha Świętego, czyli można otrzymać Ducha Świętego wiele razy i również i dzisiaj możemy otrzymać Ducha Świętego, co w niektórych wspólnotach, szczególnie charyzmatycznych, czy w naszej nazywamy chrztem w Duchu Świętym, czyli nowe wylanie Ducha Świętego. Nie chodzi o nowy chrzest, o drugi chrzest, bo chrzest tylko można otrzymać raz w życiu. Można modlić się oczywiście o odnowienie sakramentu chrztu, ale chrzest jest udzielany tylko raz. Więc chodzi o nowe wylanie Ducha Świętego. Czekajcie na Niego, mówi Pan, czyli mówi także i do nas. Czyli będzie nowe wylanie Ducha Świętego w dzień Pięćdziesiątnicy? Będzie. Dla całego Kościoła i dla nas. I dla ciebie. Zostaniesz ochrzczony Duchem Świętym. Otrzymasz nowe wylanie Ducha Świętego, nowe dary i łaskę korzystania z tych darów, które masz w nowy sposób. Więc była rozmowa, była nauka Pana o Duchu Świętym, o Pięćdziesiątnicy. Zebrani, a było ich tam kilkaset w Galilei na górze, zebrali się, nie tylko apostołowie tam byli. I wołali, prosili, żeby im powiedział, ale Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Zwróćmy uwagę, oni jeszcze myślą po ludzku, jeszcze myślą po ziemsku. Chodzi im o to, żeby było Królestwo Izraela widoczne na ziemi. Czyżby nie słyszeli Jezusa, nie pamiętali, jak mówił, że Królestwo Boże w was jest? Że nie przyjdzie dostrzegalnie tutaj na ziemi, e, aż oczywiście, kiedy przyjdzie Chrystus w chwale, wtedy przyjdzie Jego Królestwo, wtedy będzie widoczne Jego Królestwo, Jego chwała, że jest Królem. Ale tutaj na ziemi, przed Jego przyjściem, nie będzie widoczne Jego Królestwo, tak jak widzimy różne mocarstwa tego świata widoczne, wojsko rządzących, różnych prezydentów, tyranów.
Królestwo Boże niebieskie jest ukryte. Będzie ujawnione w dniu Pana, w dniu ostatecznym, ale teraz jest ukryte. Jest w was. Więc nie chodzi o to, żeby ustanowić Królestwo Izraela podobne do Królestwa Dawidowego. Takiego na ziemi nie będzie. I nie potrzebują go ludzie. Więc Chrystus im tłumaczy, nie troszczcie się o takie królestwo, bo tutaj jakby chciał powiedzieć, takiego już nie będzie. I rzeczywiście e, Izrael się nie podniósł, już nigdy nie miał swojego królestwa, w sensie nie był wolnym narodem. Wiemy, że mieli takich e, królów, e, którzy tak naprawdę nie byli królami, tylko z nazwy byli, jak Herod. Oni byli całkowicie zależni od Imperium Rzymskiego, marionetkowi władcy, nic nieznaczący tak naprawdę. Więc e, nie będzie królestwa takiego, jakiego ludzie myślą, że, że będzie tutaj na ziemi, Królestwo Chrystusa takie jak te ziemskie. Nie, o tak, tak nie myślmy. Takiego nie będzie. Królestwo Boże, duchowe, Jezusowe, ono jest najważniejsze. I Chrystus tutaj mówi e, o tym, że wy nie zajmujcie się tym. Mój Ojciec ustalił swoją władzą e, różne czasy i chwile. To, co jest i co będzie, ostatecznie będzie według woli Boga. Wiemy, że po dwudziestu wiekach Żydzi mają swoją ziemię na nowo, mają swoje państwo, ale widzimy, ile tam jest konfliktów, ile tam nienawiści, ile tam problemów jest naokoło Arabowie, wrogowie Izraela, ile tam jest zamętu, ile w okolicznych też państwach wojen jest, na przykład w Syrii, ile tam nieszczęść, nie ma pokoju. Ten naród widzimy, że doświadcza po prostu konsekwencji odrzucenia Chrystusa. Ale my doświadczamy błogosławionych owoców przyjęcia Chrystusa. Przyjmując Pana Jezusa, przyjmujemy Jego Ducha, Ducha Świętego. A to jest wielka rzecz. Więc Chrystus ich uwagę skupia na Duchu Świętym. Nie myślcie o tym, co ludzkie, o Królestwie Izraela. O tym, czy ta ziemia będzie wolna od imperium. Módlcie się i czekajcie na Ducha Świętego. Kiedy stąpi na was, otrzymacie Jego moc. Duch Święty jest osobą. To nie jest jakaś energia, jakaś siła. E, to jest osoba.
Na równi z Ojcem i Synem. Nie niższa, nie mniejsza, ale tak samo równa, jak Ojciec i Syn. Dlatego trzeba nam się skupić na Duchu Świętym. Trzeba nam Go poznać. Trzeba nam o Nim mówić, o Nim słuchać i Ducha Świętego miłować. I Ducha Świętego przyjąć i prosić, żeby zstąpił. Jest dosłowne tłumaczenie tych słów, żeby spadł z nieba. Tak jak spada z nieba na ziemię deszcz, żeby Duch Święty zstąpił na nas jak deszcz. Spadł na nas i jak potoki Bożego miłosierdzia na duszę, na nasze ciała. Żeby każdy z nas był zanurzony w Duchu Świętym. Otrzymacie Jego moc, będziecie moimi świadkami. Tu też jest mowa o tym, właśnie zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym, czyli jest inne też tłumaczenie lepsze, zanurzeni w Duchu Świętym. Tak jak człowiek właśnie zanurza się w wodzie, trzeba, żeby zanurzyć się w Duchu Świętym. Otrzymacie Jego moc. Nie powiedział, będziecie słabi, coraz słabsi, tylko będziecie mocni dzięki Duchowi Świętemu. Teraz jesteście słabi, ale będziecie silni, mocni, potężni niż wszystkie armie i imperia tego świata. Niż piekło, będziecie silniejsi od całej mocy piekła, bo otrzymacie moc z nieba, moc Ducha Świętego, moc moją. Więc ta moc będzie tak wielka i tak potężna, że nie będą się bali prześladowań, cierpień, więzienia i śmierci. Nie będą się bali nikogo. Będą świadkami w Jerozolimie i na całej Judei, w Samarii, na całej ziemi, aż po krańce tego świata. Więc Chrystus tutaj mówi, idźcie na cały świat. Cały świat musi poznać mnie i otrzymać Ducha Świętego. Obietnica Ojca, dar Jezusa, Duch Święty. Po tych słowach Jezus się w ich obecności unosi w górę. Obłok Ducha Świętego zabiera go sprzed ich oczu do nieba. Jezus wstępuje. Zasiada po prawicy swojego Ojca jako człowiek. Nigdy wcześniej tego nie było. Syn Boży staje się człowiekiem, jako człowiek wstępuje do Ojca. To było niewiarygodne, to było niesamowite doświadczenie dla Jezusa. Jako człowiek udaje się do Ojca. Zasiada po prawicy Ojca.
Wpatrują się w niebo. Tak jak to było wspomniane na początku, z jednej strony radują się, że Jezus zmartwychwstał, że wstępuje do nieba, a z drugiej strony, że ich opuszcza. Ale przecież Chrystus powiedział, będę z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jak to możliwe? Jezus jest po prawicy Ojca, jest tutaj na ziemi z nami i przyjdzie w chwale? Jak to możliwe? Aż nam się może kręci w głowie od tych słów. Jaka to tajemnica. Ale to wszystko prawdziwe jest. Jest u Ojca, czeka na nas, a jednocześnie jest tutaj w sakramencie Eucharystii, miłości. Daje nam swojego ducha, swoje ciało i krew i jest w nas. I przyjdzie w chwale w dniu ostatecznym, więc wszystko prawdziwe jest. To się spełnia. Nie widzimy Jezusa tak, jak wtedy Go widzieli przed niebowstąpieniem e, apostołowie i uczniowie. Widzimy Go przez wiarę w naszych sercach. Widzimy Go niejako też przez wiarę w niebie, oczami serca. Kiedy zobaczymy też oczami ciała, po zmartwychwstaniu. Nagle ukazują się aniołowie, piękni w białych szatach, dwaj mężowie w białych szatach. I jakby się dziwili, dlaczego wpatrujecie się w niebo? Teraz jest czas, abyście poszli na całą ziemię i głosili wszystkim ludziom, że mogą być w niebie dzięki Jezusowi. Niebo jest otwarte dla was. Otwierajcie je dla wszystkich narodów i ludzi, aby każdy mógł wpatrywać się w Jezusa w niebie. Wy będziecie wpatrywać się w Jezusa w niebie, ale teraz jest czas bolesnej rozłąki, a jednocześnie Duch Pana jest z wami. Będziecie wpatrywać się w niebiosach w Niego, ale musicie wypełnić misję. On wypełnił, co Ojciec Niebieski chciał od Niego, ale teraz wy musicie wypełnić, co jeszcze Ojciec Niebieski chce od was. Dopiero będziecie w niebie i nie możecie tam wejść sami. Będziecie z tymi, którzy uwierzą dzięki wam i otrzymają Ducha Świętego. Macie więc wejść z tysiącami, milionami ludzi do nieba. I aniołowie tutaj też mówią, Pan przyjdzie tak samo, jak go teraz widzicie. Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Tak samo przyjdzie, jak go teraz widzicie. Czyli mówi anioł razem z tym drugim też aniołem, który potwierdza słowa pierwszego anioła, będziecie widzieli Jezusa. Także w dniu ostatecznym. Niewiarygodna zapowiedź, proroctwo. Zobaczycie Go, ale już nie z ziemi, tylko z nieba, bo razem z Nim z nieba przyjdziecie na ziemię i On będzie sądził ten świat.
Będzie sądził tych, którzy z miłością, którzy przyjęli Jezusa dzięki wam, ale będzie surowo sądził tych, którzy nie przyjęli, odrzucili, wzgardzili Jezusa, którego wy miłujecie, na którego patrzyliście. Ale niebo go teraz ukryło. On jest w niebie. Więc trzeba nam iść przez życie do nieba. Będziemy wpatrywać się w niebie w naszego Pana. Będziemy widzieli dzień przyjścia Jego w chwale. Wierzymy, że zabierze nas do nieba i że przyjdziemy razem z Nim na ten dzień ostateczny, będąc w chwale Jego. I że doświadczymy wskrzeszenia. Nasze ciała dołączą po wskrzeszeniu do naszych dusz. Wierzymy, że będziemy to widzieć nie z ziemi, ale z nieba. Razem z Panem będziemy z Jego aniołami, apostołami i świętymi. Czeka nas niebo. Wspaniałości nieba. Dlatego trzeba nam przez ziemię tak iść. Tak, przez, często przez różne udręki, bóle, cierpienia, choroby, prześladowania, pokusy. Niestety, trzeba przez to przejść. Ale nie przejdziemy przez to sami, nie będziemy opuszczeni. Pan będzie z nami, Jego Duch, Duch Święty. Jak trzeba, to pośle do nas aniołów, aby nas też umacniali, jak posłał do uczniów. Zobaczcie, Pan Jezus wstąpił do nieba, ukrył się w niebie, czeka na nas i na apostołów i od razu jeszcze posyła aniołów, żeby pocieszyli e, apostołów. Zobaczcie, jaki dobry Pan jest, jak bardzo ich, ich kocha, jak bardzo tak, także i nas kocha, że posyła aniołów, żeby nas uspokoić, pocieszyć, żebyśmy nie smucili się. Trzeba przez tą ziemię przejść do nieba, ale końcem jest niebo. I wiele milionów, może nawet miliardów ludzi już jest w niebie. Czas na nas. Nasze życie przeminie i z radością czekajmy na spotkanie z Chrystusem, w którego będziemy się wpatrywać bez końca. Nigdy to się nie skończy. I nigdy nam się to nie znudzi i nie zmęczy nas, co będzie nas zachwycać. Dlatego ten dzień jest po to, myśleć, o Pan tam jest, Pan jest tutaj, Pan jest w nas i my kiedyś będziemy tam, gdzie On. Pragnijmy nieba, czekajmy na niebo. Wielbimy Cię, Boże w Trójcy Jedyny, który jesteś w niebie.